Siemano, ja jestem SveniQ Games Guy i to będzie y, trzeci odcinek Krwawej Wyspy. A więc tak, y, są domki, jak widzicie za mną. Y, zbudowałem je, nagrywałem niby, ale okazało się, że potem jak to wszystko wybudowałem, no już chciałem ładnie to zmontować, wrzucić i okazało się, że ja tego ogólnie nie nagrałem. Tylko ścieżkę dźwiękową. A, no to trochę głupie, no bez obrazu, no to tak, no to... Więc niszczyć to, robić to wszystko jeszcze raz, to, to trochę głupio według mnie, więc yy, co się tak działo? No wybudowałem to tutaj takie jakby ogrodzenie. Owieczka. Yy, tutaj pewnie się pytacie, co to jest. Wieczne źródełko. Tak. I tam, gdzie był spawner pająków, ja zginąłem, bo tam się pojawił creeper. Powiedziałem tak, creeper wybuchnij, creeper wybuchnij. O, czego I tak się wybuchł, że mnie zabił. No. Mhm. I to była cała historia, co się wtedy działo. <clears throat> Mam nowy mikrofon. Powinno mnie lepiej słychać i nie powinno być w ogóle szumów, jeśli dobrze mi się wszystko wychodzi. Mm, mam nadzieję, że nagranie wam się spodoba. Patrzcie na to. O, jakie ładne cztery drewienka. Na, na platyki będę miał. Przepraszam, że nie było ostatnio odcinków, ale mnie nie było w ogóle w domu. Wyjechałem do, do Gdyni i no i po prostu tu nie było. I ten. I jestem akurat chory. O, i co chwilę wyciągam nosem, albo coś się po prostu dzieje. Więc też trochę zrozumcie, że no, że jestem chory. <laughs> Niestety. Mikrofon doszedł mi wczoraj. Bardzo się z tego cieszę. Wczoraj nic nie nagrałem, bo wczoraj go podłączyłem tylko. Zobaczyłem, jak działa. Znaczy nie, że zobaczyłem, jak działa, no bo średnio jak zobaczyć. Wow. Wow, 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 wow. A, tu jest coś, co wybudowałem. A, to jest ten ślepy zaułek. Się tutaj szło. Tutaj coś było. Oh my god. Patrzcie, to będzie zdzichu. Patrzcie, będę miał żelazo.
Jest! Nie wiem, czy tutaj iść dalej. O, o kurde, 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 kurde. O fuck, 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 fuck. O kurde. O, ale mi się udało. Widzieliście to? Widzieliście to? Jaki ze mnie fuksiarz. Jestem człowiek fuks. Mówcie mi człowiek fuks. O nie, no jedzenie. Mogę umrzeć, tylko niech te rzeczy schowam. Pozwól mi życie, pozwól mi schować te rzeczy. Jestem gotowy na śmierć. What? Dobra. Yy, teraz jestem gotowy na śmierć. Pff. Jak mnie wyleciało. <clears throat> Kosmos. Będę miał na mieczk. Dobrze ci tak. Będę... O, jak on tutaj? No nie. Jak on tutaj wchodzi? Będę się przyda. Dobrze. Wszystko będzie dobrze. <clears throat> Dobra, dirt. No bo chyba trochę trzeba zabudować ten domek. Też z dirtu. Dirt jest fajny. A. No ja nie wierzę. Co to ma być? Co to ma być? Hmm. Przepala się. Co zrobić z redstone'em? Oświetlę. Co można zrobić z trzema redstone'ami? Hmm. Mam dywanik zawodowy, cieszę się z tego bardzo.
Idziemy po jeszcze więcej żelaza. Nie żelaza, tylko... Wiecie co, ja może jednak pójdę spać. Dziękuję. Tak, tak będzie najlepiej, że pójdę spać sobie. Całą głowę mi wiedzać. A właśnie, nie wiem, czy mam mojego nowego skina. W tamtym mi się coś stało. <clears throat> Teraz mam takiego. Piszcie w komentarzach, czy wam się podoba mój nowy skin. P T, P T, P T. Dobra, potrzebuję kobla. Węgiel też się przyda. Ja nienawidzę tego miejsca. Rzeźnia. Czysta rzeźnia. Nie ma nic, nie ma innego po prostu określenia na tamto miejsce. Tutaj sobie pokopię kobla. Okej. Okay. Panom dziękujemy. <laughs> Już co rozbudowałem. Naprawdę pokazałbym chociaż to jakaś część jak to budowałem, ale mam tylko głos zapisany, tylko ścieżkę dźwiękową, więc nazywam ścieżka dźwiękowa. Samo. Kończę domek i kończę odcinek. Gdzie jest moje drewno? O. O, widzicie to. No dobra, subskrybujcie, łapkujcie, bo to motywuje, więc do zobaczenia kiedy indziej, bo w następnym odcinku. Cześć!